Tak, tutaj wchodzimy. Miejsce na garderobę. Po prawej garaż. Małe W C, można z niego zrobić łazienkę. Schody można zabudować i zrobić sobie tam jakiś schowek. Salon z kuchnią. Wyjście na zewnątrz. Płot, którego nie ma teraz, jak widać, oświetlony. Tu się kończy działka <clears throat> tego domu, tu jest skrajnego. I tutaj ze skrajnego jest jeszcze tyle. Z boku. Ocieplane wełną, jak widać. Tarasy słoneczne. Jest godzina szesnasta gdzieś. Tak, może tak, tak. Wychodzimy z tego. Tu jest aneks kuchenny. I tu jest ten salon. Przejdziemy sobie na górę. Tu jest taki hol dosyć duży. Można zabudować ściankę, zrobić tutaj garderobę. Jest pokój numer jeden. Wyłaz dachowy.
Pokój numer dwa. Widok jest taki, oczywiście rusztowanie stoi, ale zniknie. Tutaj jest ta duża łazienka. I tutaj jest ten największy pokój, który, co może tak przejdę, który można przedzielić generalnie na dwa niezależne pokoje z przejściem w tym miejscu w ścianie od holu. I widok jest taki.